Konstanty Ildefons Gałczyński, Pieśń o żołnierzach z Westerplatte. Kiedy się wypełniły dni i przyszło zginąć latem, prosto do nieba czwórkami szli żołnierze z Westerplatte. A lato było piękne tego roku. I tak śpiewali: ach, to nic, że tak bolały rany, bo jakże słodko teraz iść na te niebiańskie polany. A na ziemi tego roku było tyle wrzosu na bukiety. W Gdańsku staliśmy tak jak mur, gwiżdżąc na szwabską armatę. Teraz wznosimy się wśród chmur, żołnierze z Westerplatte. I ci, co dobry mają wzrok i słuch, słyszeli pono, jak dudnił w chmurach równy krok morskiego batalionu. I śpiew słyszano taki: by słoneczny czas wyzyskać, będziemy grzać się w ciepłe dni na rajskich wrzosowiskach. Lecz gdy wiatr zimny będzie dął i smutek krążył światem, w środek Warszawy spłyniemy w dół, żołnierze z Westerplatte. Konstanty Ildefons Gałczyński napisał ten wiersz już we wrześniu 1939 roku, będąc pod silnym wrażeniem tego, jak długo i zaciekle bronili się obrońcy Westerplatte. Radio podawało przez 7 dni: Westerplatte broni się nadal. Dla Polaków to było niezwykle ważne. Gałczyński nie wiedział jeszcze wtedy, że spośród ponad 200 załogi zginęło 15 żołnierzy, kilkudziesięciu było rannych, wszyscy trafili do niewoli. My po latach dziękujemy żołnierzom za to, że bronili naszego kraju i oddajemy im cześć. Tak, cześć ich pamięci.